Siemanko, witam na kanale Kinowa Klisza. Dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę amerykański film sensacyjny pod tytułem Rekrut z roku dwa tysiące trzeciego. Główne role to znany wszystkim bardzo dobrze Al Pacino jako Walter Burke, weteran i szkoleniowiec C I A oraz Colin Farrell jako obiecujący przyszły agent James Clayton. Reżyserem jest Roger Donaldson. Jesteś ciekawy, jak wygląda rekrutacja do agencji? To zapraszam, zaczynamy. Film opowiada historię Jamesa, młodego i utalentowanego programisty, którego werbuje Walter, doświadczony agent C I A, na szkolenie dla przyszłych szpiegów. James jest charyzmatycznym, lecz zbuntowanym kandydatem, którego motywacja do dołączenia do agencji jest chęć odkrycia, co stało się z jego zaginionym ojcem, który rzekomo także miał związki z C I A. W bazie szkoleniowej o nazwie Farma James i inni kandydaci poddawani są surowym testom fizycznym i psychicznym. W tym czasie James nawiązuje bliższą relację z Lailą, inną uczestniczką programu. Burke, będący mentorem Jamesa, stawia mu kolejne wyzwania, ucząc go fundamentalnych zasad pracy w C I A, jak na przykład nic nie jest tym, czym się wydaje. Po zakończeniu szkolenia Walter zleca Jamesowi pierwszą poważną misję. Ma zidentyfikować kreta w strukturach C I A, którym okazuje się być Laila. Jednak z biegiem wydarzeń Clayton zaczyna wątpić, komu tak naprawdę może ufać. Rzeczywistość staje się coraz bardziej niejasna, a manipulacje Waltera sprawiają, że James zaczyna mieć wątpliwości, czy aby na pewno jest po dobrej stronie prawa. Ale chcesz się przekonać, kto właściwie był kretem? Koniecznie odpalaj tą produkcję od razu po naszym odcinku. Rekrut to solidny thriller szpiegowski, który oferuje widzom spojrzenie na proces rekrutacji i szkolenia agentów C I A, podkreślając grę pozorów i napięcia między zaufaniem a zdradą. Moja ocena to osiem na dziesięć. Dla miłośników kina akcji i szpiegowskich intryg ten film może być satysfakcjonującym wyborem. Al Pacino i Colin Farrell wnoszą do tego filmu doskonałe aktorstwo, szczególnie Pacino, który z powodzeniem wciela się w rolę charyzmatycznego i enigmatycznego szkoleniowca. Aktor oprócz grania swojego mistrzowskiego charakteru na ekranie był również mentorem dla młodszych aktorów na planie, w tym dla Colina Farrella. Sam w wywiadach wspominał, że wiele się od Al Pacino nauczył podczas pracy nad filmem, zwłaszcza w zakresie przygotowań do roli, a dodatkowo Al, który wcześniej pracował z Farrellem nad filmem Służący Diabłu, polecił młodego aktora do roli w Rekrucie. Pacino podobno był pod wielkim wrażeniem jego talentu i energii. Chociaż jest to film akcji, oferuje realistyczne spojrzenie na proces rekrutacji agentów, co było rzadkością w tego typu produkcjach. Dzięki temu niektóre sceny szkoleniowe bazują na rzeczywistych technikach. Dla doświadczonych widzów thrillerów, moim zdaniem produkcja jest serio warta zobaczenia. Film mistrzowsko manipuluje oczekiwaniami widza, stale zmieniając dynamikę między postaciami. Gra psychologiczna między głównymi bohaterami sprawia, że film trzyma w napięciu od początku do końca. Ale teraz wyobraź sobie, że to ty jesteś rekrutem. Jesteś jak nasz bohater, młody geniusz technologii, którego życie nagle nabiera tempa, gdy C I A zwraca na ciebie uwagę. Twoja codzienna rutyna, praca przy kompie, projekty kodów zostaje brutalnie przerwana przez Waltera, człowieka, który zna więcej sekretów niż chciałbyś wiedzieć. Mówi ci, że masz szansę na coś więcej, na wejście w świat, o którym wcześniej tylko czytałeś w nagłówkach gazet. Z początku czujesz ekscytację. Farma wydaje się fascynującym miejscem, pełnym zagadek i wyzwań, Uczysz się, jak oszukiwać wykrywacz kłamstw, jak przetrwać w ekstremalnych warunkach, jak zauważać najmniejsze oznaki kłamstwa w oczach innych. Zaczynasz rozumieć, że tutaj nic nie jest przypadkowe. Każdy ruch, każda rozmowa jest oceniona i analizowana. Ale pomyśl, jeśli ty obserwujesz każdego, to czy ciebie też nie obserwują? Nie miałbyś takich paranoi? Twoi współrekruci, którzy na początku wydawali się przyjaznymi rywalami, teraz stają się potencjalnym zagrożeniem. Ktoś z nich może cię zdradzić, a może to ty będziesz musiał zdradzić ich. Jak myślisz, taka robota byłaby dla ciebie? Zaczynałbyś kwestionować własne motywy i zastanawiać się, czy to wszystko jest warte poświęcenia? No bo jeszcze wyobraź sobie taką sytuację. Dostajesz w końcu pierwsze zlecenie i jakie ono jest? No przecież, że śledzić swoją przyjaciółkę, bo jest podejrzenie, że jest kretem. No co? Normalny dzień w robocie, co nie? Zostawiam was z tą rozkminą. Więc odpalaj Rekruta, siadaj wygodnie na kanapie z ciepłym kocem i miską popcornu. A ja ci gwarantuję, że od razu zostaniesz wciągnięty w świat pełen zagadek, zdrad i nieufności. Dzisiaj to by było na tyle. To był film Rekrut, to jest kanał Kinowa Klisza. Dziękuję za obejrzenie i do następnego. Jeśli ci się podobało, zostaw lajka oraz suba, żeby być na bieżąco i napisz w komentarzu swoją ocenę tego filmu. Nowy odcinek w każdą środę i sobotę o godzinie piętnastej. Pozdro!